Siemano, manadziko ludziska, z tej strony ja, Vekson, a dzisiaj nagrywamy taki film, luźny filmik z takiego serwera n h c kropka tasrv kropka com. I P w opisie będzie. I dziś będziemy, no wiecie, adminów tak. Tak będziemy sprawdzani może. Może nas admini sprawdzą. Nagramy taki filmik, jest sprawdzany. Jest jakiś admin? A jest. Dobra, udajemy adminowi, że mamy cheaty. I może mnie wreszcie, wiecie, sprawdzi. Co? Dobra. Dobra. Dobra, ludziska. Poczekajmy. Dobra, jestem. Dobra, admin, sprawdź mnie wreszcie, dobra. Czekamy, czekamy, czekamy. Może mnie wreszcie sprawdzi. Czekajmy. Dziś nagrywamy reklamę serwera N H C kropka p l. Dobra, zadzwonię do tego admina. To on? Tak, podał mi numer swoje. Ja do niego już tam lepiej zadzwonię. No, nareszcie.
Halo.
No halo, no admin, o co chodzi?
No, proszę udostępnić ekran.
Na komputer? Dobra, masz tam. Mam to w dupie. No sprawdzę!
Proszę udostępnić.
No udostępniłem!
Nie.
Tak!
Czekaj.
Masz. Może to ci będzie pasować.
Jeszcze nie.
Ładuje ci się?
Tak.
No nareszcie. Ale o co chodzi, admin?
No, po, podobno przyznałeś się sam do cheatów, więc postanowiłem się sprawdzić.
No to se sprawdzaj kogoś innego, na pewno nie mnie. Te bania mi padły.
To już jest mój wybór, kiedy sprawdzam.
No i co dalej? Mów.
Escape.
Udostępnione jest już?
Tak, escape.
No.
Opcje.
Pewnie to.
Snooper settings. Yy.
No.
Czekaj, bo nie widzę. Load. Roll. Okej, zatwierdź. Procent update procent.
A. No i...
No, enter.
No.
Kropka Minecraft.
Czekaj. I co?
Versions.
No.
Czekaj. Już ci mówię.
Ja ile to admin będzie trwało?
Długo. Eee, jeden siedem dwa. O pierdolę, nic nie widzę. Eee, dobra.
<laughs>
Wejdź w options w Minecrafcie.
Yy, prawy shift. Wciśnij.
Może ci klawiaturę ekranową pokazać, bo będziesz mi nie wierzył.
No najlepiej.
Poczekaj. Chyba ją odinstalowałem. A nie mam. Halo.
No.
Kurwa, nie chcę tego kurwa. No, poczekaj, ładuje mi się. Może na Steamie w coś zagramy?
Nie.
Żartuję. Poczekaj, klawiatura ekranowa szybciej. Klawiatura. No masz. I co dalej?
Mm, kliknij prawy shift na klawiaturze ekranowej.
No klikam.
Yy, na, na jakim launcherze grasz?
jeden siedem dwa.
Launcherze.
A na launcherze Skyland.
No ja widziałem, ja widziałem w tym. Snowper Setting Crystal.
Jaki krystal.
Na Crystal.
Zobacz sobie, typie! Masz Skylanda?
No dobra, ale masz włączony ten Minecrafta, tak?
No.
No to mm, jeśli mogę, to ten zminimalizuj ekran.
Gdzie to masz tak?
W sensie, że na pulpit.
Wiem.
Tak nie mamy, o, w sumie nie wiem, po co ci sprawdzam, bo i tak widziałem, że sobie na Nikarze kopałeś.
No.
No wyłącz to.
Admin.
Dobra, jesteś czysty.
Dobra, dzięki. To narka.
Na narkę. Albo nie, czekaj.
No co jeszcze?
Jeszcze. Ja pierdolę, zgubiłem komputer.
Co?
Nic.
Już?
Czekaj. Nie. Zapomniałem o jednym.
O czym? Admin.
Uderz mnie. Nie, stamtąd.
Widzisz?
Przybliż się trochę. Jeszcze. Dobra, jesteś czysty.
Dobra, no to się rozłączam. To się rozłącz, admin. Narka. Dobra, ludzie, widzicie jaki porąban... No jaki admin. A więc my kończymy ten filmik. Narka, cześć.